Cześć, witamy Was w Fabryce Rowerów i chcieliśmy Wam dzisiaj przedstawić rower bardzo nietypowy. Jak widzicie teraz na filmie, jest to rower cargo Trek Fetch. Bardzo nietypowy rower, jak widzicie. Ciężko go porównać w jakikolwiek sposób do roweru, ale jest to rower tak czy inaczej. Jest to rower ze wspomaganiem. Rower zbudowany na ramie aluminiowej. Wspomaganie oparte jest na komponentach Boscha, na silniku Bosch Performance Line Cargo Race Edition o mocy 85 Nm. Bateria, którą mamy zastosowaną w tym rowerze, to 750 Wh, także naprawdę mamy do dyspozycji dużą moc, duży czas pracy na tej baterii. Rower, jak widzicie, bardzo nietypowy, służący do przewozu dzieci, służący do przewozu artykułów nie tylko spożywczych, może być zastosowany w małych firmach do przewozu przykładowo różnego rodzaju produktów, które w tej firmie sobie sprzedajecie. Rowerek, tak jak powiedziałem, na wspomaganiu. Wspomaganie jest ograniczone oczywiście do 25 km na godzinę, związane jest to z obowiązującym w Polsce prawem. Bardzo mocne hamulce hydrauliczne, czterotłoczkowe, napęd paskowy, co też jest ciekawostką, amortyzacja. Rower, który u nas zapewne nie jest jeszcze zbyt popularny. Przypuszczam, że część z Was pierwszy raz widzi tego typu rowerek, natomiast w krajach zachodniej Europy jest to coraz bardziej popularne, zwłaszcza w centrach miast, gdzie coraz więcej mamy stref wolnych od samochodów. Masa ludzi przemieszcza się właśnie przy użyciu rowerów cargo, wożąc dzieci do szkoły, do przedszkola. Zasięg tego roweru jest uzależniony oczywiście od tego, w jakim terenie się poruszamy i od obciążenia, które zastosujemy w tym rowerze. Rower wraz z bagażem i z osobą, która go prowadzi, nie może przekroczyć ogólnej wagi 250 kg. Także jak widzicie, jest tutaj sporo wagi do wykorzystania podczas przewożenia różnego rodzaju przedmiotów. Zachęcamy do odwiedzenia fabryki rowerów, bo ten rower, na którym teraz siedzę, możecie sobie w fabryce rowerów przetestować. Jest okazja przejechać się na niebywałej ciekawostce, czyli na rowerze Trek Fetch. Zapraszamy do fabryki rowerów.